Mam na imię Julka, mam 16 lat i przyszłam tutaj, żeby się dowiedzieć czegoś nowego o środowisku na przykład.
Mam na imię Patrycja. Mam 16 lat. Przyszłam tutaj, żeby się nauczyć.
Karolina Romaniuk, mam 16 lat. Przyszłam tu, żeby się do czegoś się nauczyć.
Mam na imię Krzysztof, mam 17 lat. Jestem tutaj na zajęciach, żeby dowiedzieć się czegoś o przyrodzie, czego jakby sami nie możemy odkryć, tylko ktoś musi nam to przedstawić.
Jak przyszłam tutaj pierwszy raz, to się poczułam bardzo dobrze.
Należę do Fundacji Aktywnej Rehabilitacji, gdzie mamy prowadzącą osobę tą fundację i ta osoba się spytała mnie, czy chcę należeć, czy chcę uczestniczyć w takich zajęciach i się zgodziłem na uczestnictwo. Można się dużo właśnie ciekawych rzeczy dowiedzieć, których może przez lata żyliśmy w nieświadomości, że coś takiego no, zachodzi w naszym otoczeniu, a nie widać tego gołym okiem.
Bardzo zaskoczył mnie wygląd jakby wejścia do tego budynku. To jest tak bardzo dużo roślin i bardzo ładnie to wszystko wygląda. No i bardzo duży to jest budynek też. Robi wrażenie.
Wiadomo, jak to pierwszy raz byłem trochę zaskoczony, bo dużo jest tutaj korytarzy różnych, gdzie można się zgubić, ale myślę, że jest super, można właśnie się dowiedzieć ciekawych rzeczy, których no tak w domu się nie dowiemy. No.
Na tych zajęciach czuję się bardzo dobrze. Sporo rzeczy się dowiedziałam.
Ogólnie te zajęcia, tak jak były na początku, z tego co pamiętam, to o roślinności były różne tam wpływy jakichś czynników szkodliwych.
Jest to spełnienie wolnego czasu dla mnie.
Po prostu lubię się dowiadywać o różnych rzeczach.
Ekologia to jest dbanie o środowisko i jakby sprawiać, żeby nie zaszkodzić temu środowisku przez na przykład segregowanie śmieci.
I nie właśnie nie pozwolenia, żeby te śmieci zaszkodziły środowisku.
Środowisku na przykład jeszcze szkodzi smog.
Żeby dbali o tą przyrodę ludzie wszyscy dookoła.
To jest na przykład segregowanie śmieci no, do odpowiednich koszy.
Staram się być ekologiczna, ekologicznie postępować, dbać o środowisko, bo uważam, że to jest ważne, żeby o to środowisko dbać.
Dobrą taką alternatywą, żeby zmienić środowisko, żeby było czyściej, no to jest na pewno zakładanie filtrów na kominy, bo przez dym z kominów zanieczyszcza się środowisko. Tak samo samochody są elektryczne, które nie wydzielają tych spalin, które są właśnie szkodliwe.
No to na pewno na przykład nie ścinać dużo drzew, żeby zostawić, no żeby właśnie nie używać dużo tych samochodów, tylko też na świeżym powietrzu, na przykład rowerem, jak jest ciepło, się poruszać, żeby nie tymi samochodami.
No, moim zdaniem na pewno dużo lasów jest pozanieczyszczanych, bo ludzie wywożą śmieci różne właśnie do lasów na dziko i moim zdaniem trzeba jakby wyczyścić te lasy, bo lasy dają dużo właśnie tlenu, drzewa, które są potrzebne dla człowieka do życia. To właśnie jak lasy są zanieczyszczone, to jest też ryzyko, że jakieś zwierzęta, na przykład jak będzie torebka foliowa, no to jakieś zwierzę może sobie ją założyć na głowę przez przypadek i może nie przeżyć tego, bo się oplącze na przykład.
Uważam, że trzeba by było dbać o to, żeby ta roślinność mogła się rozwijać bardziej, żeby nie zaśmiecać tam tych traw koło drzew, bo to może wpłynąć na glebę, przez co może to uszkodzić jakby rośliny, ich rozwój. No i żeby po prostu dbać i żeby móc, żeby to wszystko prawidłowo działało, ta natura. Często spotykam się z taką sytuacją, że gdzieś papiery są rozrzucone na trawie i no, nie ma blisko koszy gdzieś tam, żeby wyrzucić, ale no spotykam się, że są te śmieci. Może gdyby było więcej koszy, to by ludzie zamiast na tą trawę to wrzucili do tego kosza, nie wiem, tak.
Białystok jest naszym ekologicznym miastem.
Tak bardzo lubię zwierzęta i chciałabym, żeby właśnie były.
Tak, mam kota o imieniu Boni i mam króliki.
Ja też lubię króliki.
Ja jak jeżdżę do babci poza Białystok, to często właśnie jak jadę, to gdzieś na łące biegają sobie sarny, jakiś lis. A z takich zwierząt domowych, no to bardzo lubię koty, psy.
A w lasach to na przykład łosie, dziki.
No i jakieś takie mniejsze, typu mrówki czy jakieś owady.
A zwierzęta też są potrzebne, ponieważ zabijają dla nas jakieś jakby szkodniki, które mogą nam zagrozić.
Ja mam psa, Maltańczyka. Nazywa się Molly. Już ma 10 lat, więc trochę z nami już jest.
To no, dla mnie to zwierzę to tak jak człowiek po prostu.
No myślę, że nasze życie zależy trochę od środowiska, no bo jeżeli będzie mało roślin na świecie, no to będzie duże zanieczyszczenie środowiska właśnie spalinami, jakimiś dymami i nie będzie miało co pochłaniać tego smogu i będzie się ciężko ludziom żyć, będą liczne choroby spowodowane smogiem.
Myślę, że to, czego się dowiaduję tutaj, wpływa na to, że wiem, jak postępować, żeby pomóc środowisku, też dowiedzieć się, jak ono działa. No i dzielę się z tym z moimi bliskimi, żeby też wiedzieli po prostu, jak to działa i jak pomóc.
Trochę jakiejś wiedzy przekazuję, których moi bliscy mogą nie wiedzieć, a już co oni z tą wiedzą robią, no to już jest jakby inna sprawa, ale myślę, że tłumaczę rzeczy, których oni mogą nie wiedzieć. Ja chciałbym w przyszłości coś związanego z informatyką stosowaną, czyli jakby naprawa urządzeń, jakichś tam sprzętów elektronicznych. Ale co życie przyniesie, no to jeszcze nie wiadomo.
Chyba mi się wydaje, że coś z gotowaniem. Coś, bo lubię gotować. Na przykład często pomagam dla taty przy gotowaniu. Albo coś z malowaniem, bo malować też lubię.
Chciałabym zostać w przyszłości księgową.
Na tą chwilę to nie wiem w sumie jeszcze co, ale może chciałabym coś zrobić z tym, żeby jakby rozpoznawać na przykład w lesie, jakie są zwierzęta, coś takiego, ale to nie wiem. Myślę, że warto dalej w tym uczestniczyć i że chciałabym dalej w tym uczestniczyć.
To jakbym miała jeszcze okazję to przyjechać, to bym przyjechała, żeby się nowych rzeczy dowiedzieć, których nie mam możliwości się dowiedzieć, albo których nie wiem.
Myślę, że chciałbym uczestniczyć dalej w tych zajęciach, bo na pewno jest jeszcze dużo rzeczy, których nie jestem świadomy, których jeszcze się nie dowiedziałem, a które warto wiedzieć, ale nie można tego jakby samemu odkryć, tylko potrzeba może jakiegoś sprzętu na przykład, żeby no, odkryć coś, czego jakby sam nie jestem w stanie zrobić.